I siadało mi na beret, dostałem świetną okazję, świetną propozycję, żeby zrobić muzyczną wersję Szewców Witkacego, więc mojego serdecznego, z Budyniem, serdecznego przyjaciela Jacka Szymkiewicza, vel Budynia, lidera zespołu Pogodno, wziąłem do współpracy.
Z Budyniem. Tak.
I 2 tygodnie siedzieliśmy w sali prób, no trochę niepomni na to, że możemy się zarazić od siebie.
Ale znasz losy szewców i no to jest ciężki kawałek literatury dla ludzi kochających popkulturę, niestety.
Dlatego też polecam, na YouTubie możecie Państwo znaleźć Szewców w naszej interpretacji. Natalia Przybysz zresztą udzieliła głosu.
Piękna rzecz o rewolucji. Piękna rzecz o rewolucji.
Piękna rzecz o rewolucji, ale bardzo aktualna, mimo że pisana dawno, dawno temu, to jednak ten układ...
No bo to jest ciągle o dyktaturze proletariatu, czyli o tym, co mamy tutaj.
Tak. No trochę tak, no w ogóle o dyktaturze...
Nie wchodźmy w politykę, nie wchodźmy, nie wchodźmy.
No dobra, nie wchodźmy. Tak czy jak bardzo polecam, jest to...
To jest kulturalny program dla narkomanów, a nie dla idiotów. Jak się szykowałeś? Bo mnie to ciekawi. Nagrałeś nieoczywistą płytę. Czytałeś recenzję w Polityce?
Nie.
Mirka Pęczaka? Nie czytaj.
W polityce?
Tak, u mnie w macierzystym tygodniku czytałeś?
Aha, w sensie w tygodniku Polityka, okej.
A co myślałeś, że Joachim Brudziński napisał twoją recenzję?
No właśnie dziwię się, no.
No, albo dzwonił do Ziobro, słyszałeś nowego Zalewa?
Mówiłem im, nie piszcie, nie.